Kochaj to, co robisz i rób to, co kochasz. Pasja jest kluczem otwierającym drzwi do radości i dostatku. Bez pasji nie masz energii, bez energii nie masz nic. Moją misją w życiu nie jest po prostu przetrwać, ale rozwijać się i robić to z pasją, współczuciem, humorem i stylem. Nie ma innego szczęścia na tym świecie niż to, które osiąga człowiek, kochając swoją pracę. Odkładanie pasji na przyszłość jest marnotrawstwem, ponieważ przyszłość może wcale nie nadejść. Nic wielkiego na świecie nie zostało osiągnięte bez pasji. Jeśli nie ustalasz celów dla siebie, jesteś skazany na pracowanie przy osiąganiu celów kogoś innego. Pasja jest genezą geniuszu. Nawet z pozoru najdziwaczniejsza, najskromniejsza pasja jest czymś bardzo, ale to bardzo cennym. Pasja jest znacznie ważniejsza niż perfekcja wykonania.